Dzień dobry, witajcie! Co roku zabieram Was tutaj, żeby pokazywać cięcia hortensji. Jak widzicie, te hortensje tutaj robią już za żywopłot. Pięknie urosły. To są hortensje, które były posadzone tutaj 5 lat temu. Na początku wyglądały bardzo kiepsko, były takie maluteńkie sadzoneczki. Jesteśmy w ogrodzie w ogóle moich znajomych i akurat przydarzyło się tak, że ja tutaj przyjechałam, jak oni w ciągu tego dnia sadzili hortensje. I one na początku, tak jak wszyscy kupują, takie maluteńkie sadzoneczki i oni chcieli je posadzić co pół metra. Zresztą tak mieli na projekcie wykonanym przez jakąś tam firmę. No i ja jak to zobaczyłam, powiedziałam od samego początku, że to jest naprawdę niedobrze, lepiej, żeby je rozsadzili szerzej. No i udało się ich namówić, bo miały rosnąć co pół metra według projektu. Posłuchali się i te hortensje wsadzili co metr. I jak widzicie, bo ja mówiłam, że co półtora metra będzie super, no ale jak oni zobaczyli te malutkie sadzoneczki, sobie porozstawiali w tych doniczkach, to powiedzieli, że nie. <laughs> Na projekcie było co pół metra, ewentualnie mogą się rozsunąć co metr. No i widzicie, teraz już wiedzą, że miałam rację i trzeba było te hortensje posadzić co półtora metra, bo teraz po 5 latach to one już tworzą zwarty żywopłot, a co roku będą już niestety w kolejnych latach konkurowały ze sobą o miejsce tak naprawdę do kwiatów i będą takie pokrzyżowane, a za 10 lat to już całkowicie będzie ściana i co którąś trzeba będzie jednak co drugą pousuwać, wtedy będą rosły co 2 metry, bo hortensja pięknie się rozrasta, słuchajcie. Naprawdę można ją wyprowadzić na taki dwu-, dwuipółmetrowy, piękny, zwarty krzew. Jak widzicie, te hortensje mają piękne, duże kwiatostany. Dzięki temu, że są prawidłowo cięte. Hortensje bukietowe, tutaj akurat są po lewej stronie hortensje Polar Bear. Jak w ogóle się cofniecie w tych, a tutaj są Limelight, a jak się cofniecie w ogóle w latach, gdzie przycinam te hortensje, bo mam taką przyjemność, że przycinam je co roku, a znajomi przyjemność, <laughs> że cięcie jest wykonane. Dzięki temu, że je przycinam co roku, to one faktycznie kwitną pięknie, dużymi kwiatostanami, a nie samymi małymi witkami z malutkimi kwiatkami. Cięcie hortensji bukietowych jest obowiązkowe każdej wiosny. Jeżeli nie będziecie przycinać swoich hortensji, to one też będą kwitły oczywiście, ale będą miały nie takie piękne, duże kwiaty, tylko takie malutkie.
A poza tym, jeżeli hortensja ma dużo pędów takich malutkich, to na końcu zobaczycie, że skończycie po 3 latach z samymi takimi witeczkami dookoła. A tego nie chcemy, bo takie witeczki podczas większych deszczy, podczas jakichś wichur, wszystko się łamie i opada na ziemię. A zobaczcie, jak te pięknie stoją. Mamy koniec zimy, a one wszystkie stoją nadal na baczność. Nic podczas sezonu ani podczas zimy się nie kładło. Weźmy, wybierzmy, która będzie pierwsza, bo jak będę robiła cięcie w tym roku. Ponieważ widzicie, że za mną tutaj, inaczej będę cięła te boczne, bo te boczne stoją przy płocie, a inaczej będę cięła te, które jako tło mają tuje. Te tutaj za mną będę przycinała tak, żeby tył wyprowadzić jeszcze wyżej, a przód, żeby był taki bardziej kulisty. Z kolei te po lewej stronie, które są razem z płotem, czyli muszą być ładne i od jednej strony, i od drugiej, będę nadal cięła tak, żeby cała bryła była taka bardziej kulista, ale górę już wyciągnę nieco wyżej, żeby jednak ten żywopłot był wyższy. Piękne są, naprawdę. W sezonie się śmiejemy, że to są najpiękniejsze hortensje na dzielni oraz najpiękniejszy żywopłot na dzielni. Zanim przejdę do cięcia, to jeszcze bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, tutaj na dole, jak widzicie, jest wysypane korą, ale pod korą nie ma żadnej czarnej włókniny. Tu jest normalna ziemia. I to bardzo dobrze, to też tutaj podpowiedziałam, żeby nie kładli czarnej włókniny, ponieważ krzewy, rośliny, generalnie rośliny nie lubią czarnej włókniny. I tak po paru latach, tak jak te hortensje tutaj już są tyle lat, to i tak czarna włóknina by była cała porośnięta zielskiem i tak już by ją usuwali w tym roku, ponieważ stwarzałaby problemy. A druga sprawa jest taka, że systemy korzeniowe, jeżeli rosną pod czarną włókniną, to one są bardzo płytko na ziemi. Często przemarzają podczas takich już roztopów, jak gdzieś tam ziemia już się rozbije, później się robi wszystko wilgotne, a na koniec przychodzą znowu mrozy i uszkadzają te systemy korzeniowe, które są tuż pod włókniną. A dwa, że i tak te zielsko w końcu będzie się na tych włókninach wysiewało, dlatego że po paru latach z wiatrem ta ziemia przechodzi tutaj na te wszystkie nasze rabaty i po prostu rośnie zielsko, tak jakby tej włókniny nie było. <laughs> Zresztą jak będziecie usuwać czarną włókninę, to na pewno zauważycie, że jak macie ściółkę z kory czy z czegokolwiek innego, to część korzeni rośnie pod włókniną, a część już zaczyna rosnąć nad włókniną i się robi jeden wielki bałagan. A dodatkowo, jeżeli macie, tak jak tutaj, ładnie wyściółkowane z rębkami, to nie ma problemu, żeby już po cięciu, gdzie zaczynamy nawozić hortensję, odsunąć tą ściółkę i posypać nawozami granulowanymi albo rozpuszczonymi, no bo przy nawozach w płynie nie ma tego problemu, bo nawet jeżeli macie właśnie ściółkę z jakiejś tam czarnej włókniny i na to zrobione kamienie czy właśnie korę, to jeżeli ich posypiecie granulowanymi nawozami, to one się nie będą dobrze rozprowadzały.
Część nawozu granulowanego pochłonie ściółka, a druga część będzie leżała na wierzchu. Ona długo, długo będzie musiała dostawać wilgoci, żeby się rozpuścić, żeby zejść w niższe partie ziemi. Dlatego jeżeli macie ściółkę na swoich rabatach, to lepiej jest użyć nawozów, które są w proszku, które są do rozpuszczenia w wodzie, żeby te nawozy od razu wleciały tam, gdzie mają, czyli w systemy korzeniowe. I też bardzo ważne, że nawozimy hortensje nie tutaj w środek. Hortensje nie mają systemu korzeniowego palowego, żeby trzeba było sypać konkretnie w samym centrum tego krzewu, tylko sypiemy nawozy albo podlewamy nawozami rozpuszczonymi, tak jak jest korona tej naszej hortensji. Jakbyście wzięli szpadel i byście chcieli taką hortensję przekopać, to nie będziecie przekopywać tuż przy samym dole, tylko będziecie musieli obkopać tutaj dookoła, żeby ten cały system korzeniowy wyciągnąć, żeby ta hortensja ładnie się przeniosła w nowe miejsce. Dlatego jak będziecie teraz nawozić na wiosnę, to sprawdźcie sobie przed cięciem, dokąd tak naprawdę tych nawozów musicie dawać. I zobaczycie, że dzięki temu, że właśnie tak nawieziecie nie centralnie w środek, tylko tak tutaj ładnie dookoła, to hortensje będą piękne, będą zupełnie inaczej wyglądały, niż jak będziecie je traktowali nawozem, sypiąc centralnie w środek. <laughs> Zresztą większość roślin w ogóle tak ma, że te korzenie główne na samym dole, one mają stabilizować, a te wszystkie korzenie mniejsze, które są dookoła, one pobierają wilgoć, one pobierają składniki odżywcze. Działamy, idziemy ciąć. Problemem nie jest cięcie, problemem jest nagranie tego tak, żebyście to widzieli, o co chodzi. Obcięłam sobie wszystkie górne kwiatostany, żeby właśnie Wam łatwiej pokazać, żeby mi się tutaj nic nie plątało i żeby nie rozsypywało, jak będę ciąć. Jak widzicie, ta hortensja, mimo tego, że w zeszłym roku była przycięta bardzo mocno, co możecie zobaczyć na poprzednich filmikach z poprzednich lat, to i tak wypuściła bardzo dużo pędów. Ja tutaj zostawię jakąś 1/10, jak nie lepiej. Większość będę cięła sekatorem, ale uszykowałam sobie też większy sprzęt, dlatego że tutaj już co roku trzeba będzie usuwać te takie grube, zdolne, które były jako pierwsze. Tak jak mówiłam na samym początku, te hortensje tutaj mają tło z tujek, więc tutaj chciałabym ten tył wyciągnąć wyżej, a przód zostawić taki ładny, kulisty. Jak to nagrać? <laughs> Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Będę pokazywała Wam cięcie tutaj od przodu i będziemy szli z kamerą tak tutaj dookoła. Tu jest sam przód. No i lecimy. Tutaj od dołu, jak widzicie, te tutaj podniosę sobie do góry. Te od dołu przycinam sobie za pierwszym oczkiem. Co to są te oczka? Już Wam pokazuję.
Co to są oczka? Patrzcie. Tutaj załóżmy, że jest miejsce, z którego wychodzi hortensja, czyli z jakiegoś pędu głównego. Pierwsze oczko, drugie, trzecie, czyli te takie miejsca, gdzie widać, że będą wychodziły za chwileczkę nowe pędy. Te hortensje, które ja tutaj tnę, to są hortensje bukietowe Limelight, które kwitną na pędach jednorocznych. Także dlatego je tutaj przycinamy tak nisko, ponieważ one będą kwitły na tych pędach, które będą wychodziły z tych właśnie uśpionych oczek. Tutaj w ogóle jest bardzo duży bałagan. Ten pęd na początku był taki cieniutki, teraz już jest coraz większy. To wszystko, co idzie do środka, przycinam przy samym początku. Ten pęd też wytnę, ten pęd też wytnę i ten pęd, który się tutaj kładzie, też wytnę. Ten tutaj główny przytnę za pierwszym oczkiem. Te takie cieniaski tutaj wychodzące gdzieś ze środka, malutkie, powycinam całkiem. Ten pęd tutaj też przytnę przy samym dole. Jak puścimy, to widzicie, że tam w środku to w ogóle nie było potrzebne. Teraz lecimy wyżej. Tutaj za pierwszym oczkiem, tutaj za drugim oczkiem i tutaj za pierwszym. Dzięki temu tutaj wyjdą takie symetryczne nowe gałązki. Podniosę sobie ten przód wyżej, żebyście widzieli. I znowu ten za pierwszym oczkiem, tego wycinam całkiem, bo on tutaj, widzicie, że nawet nie miał światła do tego, żeby się prawidłowo rozwijać. Te tutaj za drugim, te cieniuteńkie całkiem, to w ogóle wytnę całkiem, to też wytnę całkiem, to tutaj za pierwszym oczkiem i te cieńsze całkiem. Także jak to wycięłam, to to też tutaj mogę całkiem. Lecimy wyżej. Tutaj widzimy za pierwszym, tego wytnę całkiem, tego wytnę całkiem, tego do środka to tym bardziej, tego tutaj za drugim. I jedziemy wyżej. Tego cieniutkiego całkiem, tego tutaj, co idzie do środka stąd całkiem, to cieniutkie całkiem, te tutaj za pierwszym oczkiem, za pierwszym oczkiem, tu jest zeszłoroczne cięcie, tego tutaj za drugim, te tutaj wytnę za te cieniutkie całkiem, te za pierwszym i za pierwszym. Z tych tutaj będę w przyszłym roku, żeby ładnie było symetrycznie, też właśnie prowadziła ładnie prawą stronę. No i tutaj idziemy troszeczkę w lewo, za pierwszym całkiem i tutaj mamy pierwsze oczko, wytnę za drugim. Trzeba patrzeć tak mniej więcej, żeby to było wszystko symetrycznie. Ze środka całkiem, te maluteńkie, cienkie całkiem. To, co mi tutaj się pcha całkiem do środka, wytnę.
Ten tutaj poszedł dołem, bo nie miał światła ani miejsca w poprzednim roku. O, tutaj to, co idzie ze środka całkiem też wytnę. To dam za drugim. Niech tu się ładnie rozrośnie i da prawą stronę nam symetrycznie. Te cieniuteńkie wycinam. To ten pęd tutaj, no aż się prosi, żeby też go dać za pierwszym. Wiecie dlaczego? Mimo tego, że kierował się do środka, on już do środka nie pójdzie, bo go wycięłam, to on tutaj ma piękne oczko uśpione, które wypuści mi na tą stronę. To tutaj też. O. No i mamy jakby ten dolny przód przycięty i idziemy teraz wyżej. Jak widzieliście, w poprzednich latach ja tutaj te pionowe pędy właśnie skróciłam na tej wysokości, żeby one rozbudowały mi właśnie troszeczkę górę. No i widzicie, pięknie się to udało, hortensja się wyciągnęła wyżej, no i tutaj mamy pełno nowych, młodych przyrostów. Te takie cieniutkie wycinam w pierwszej kolejności. Z tych cieniutkich to są najmniejsze kwiatki i tego w ogóle nie chcemy. To też tutaj. Jak gdzieś widzicie, że gdzieś pęd się Wam ułamał, to też wycinamy. No i lecimy dalej. Tutaj mamy pierwszy pęd, pierwsze oczko, wycinam. Tutaj za pierwszym oczkiem, za pierwszym oczkiem, za pierwszym oczkiem. Chociaż tutaj to się będzie non-stop ocierało o tego, a tego bardziej chcę, więc tego środkowego wycinam całkiem. Te malutkie, cieniutkie usuwam. O. No i tutaj tnę za pierwszym oczkiem, tutaj za pierwszym, tego środkowego całkiem precz, za pierwszym, za pierwszym. I teraz wyżej lecimy, jedno oczko, jedno oczko. Tak staram się nad tymi, które są. Te ze środka usuwam. Tu wycinam. I teraz właśnie tutaj są takie piękne, albo dobra, za chwileczkę tu wrócę do tych pięknych, grubych, a te tutaj jeszcze zrobimy z boku. Ten tutaj jest niepotrzebny, bo będzie konkurował z tymi. Cieniutkie usuwam. Pierwszym, pierwszym. Cieniutkie usuwam. Ten usunę całkiem. O, te, co idą do środka, też usunę. Te liście przy okazji. I to, co jest tutaj po lewej stronie, też już zostawię tak. Tego tu usunę całkiem. Tego za pierwszym oczkiem, za pierwszym, za całkiem. O. Tu jak widzicie, ładnie już będzie wszystko się rozrastało, ale ten, mimo tego, że taki ładny, to go też usunę, bo tutaj będzie ich za gęsto.
Teraz zobaczcie, doszliśmy do połowy. Szczęśliwie dla mnie <laughs> na samym środku są same najgrubsze pędy, które mam pewność, że utrzymają taką wysoką górę. Dlatego w tym roku podniosę tą hortensję, bo normalnie bym cięła tak jak tutaj, podniosę je o dwa oczka wyżej. Dzięki temu żywopłot będzie wyższy, a w przyszłym roku połowę z tych tutaj usunę, zostawię tylko te najsilniejsze i ona cała po prostu będzie już tak, wiecie, nieco wyżej z samymi takimi grubymi pędami. Czyli patrzymy sobie od tej wysokości mniej więcej o dwa oczka. No i lecę. Tu jest. Tak, weź tak, musisz tak pokazać, Dagmarka. Widzicie, tutaj jest czubek tego przodu i tu sobie wezmę tak ręką i od tego będę odliczała jedno, dwa oczka i lecę. To tutaj. O. I tak samo kolejne dam sobie na tej samej wysokości, nie będę ich podnosić wyżej. Na razie przytnę wszystkie tak dla mojego tutaj, <laughs> dla mojej miary, a zaraz niektóre będę przycinać niżej, które tutaj są za wysoko. I tutaj widzicie, najniższe są tu, najwyższe tu. I zobaczycie, jaka latem, jak Was tutaj zaproszę, jak ta ściana będzie piękna. Będę musiała pilnować wysokości przy innych hortensjach, po lewej i po prawej, żeby wszystkie właśnie miały tą samą wysokość, żeby ten żywopłot wyglądał na całej szerokości dobrze. Dobra, to sobie już tutaj poprzycinałam. Muszę teraz pamiętać, żeby tych środkowych nie powycinać i lecimy dalej. Przechodzimy na lewą stronę. Te wszystkie cieniaski z dołu, ze środka, to wszystko wycinam, bo tutaj jak ta hortensja dostanie liści, to naprawdę tutaj prawie nic nie będzie w środku światła. Te ze środka usunę. Te tutaj, widzicie, tu jest ten nasz środek, a tył już ma być z powrotem taki bardziej kulisty. Nie mogę też zrobić tak, że z tyłu będzie taka zupełnie ściana. Chyba że okaże się w przyszłym roku, że taka ściana by tutaj była lepsza, taka pionowa, no to wtedy zaproszę Was w przyszłym roku i będziemy robić cięcie poprawkowe. Ale jak widzicie, tył generalnie tnę bardzo tutaj blisko, za jednym oczkiem, żeby tutaj ten pokrój tej hortensji był taki no dobrze uformowany. Ze środka te takie cieńsze całkowicie usuwam przy samym pędzie głównym. Te takie ze środka cienkie gałązki usuwam całkiem.
Tutaj mamy tył za pierwszym oczkiem, za pierwszym. Tą tutaj dam za drugim. To jest nasz środek, więc nie ruszam. Tą też za drugim, za pierwszym, za pierwszym. Te wytnę całkiem tutaj. Tą cieniutką tutaj, która jest nowa, za pierwszym. A ta tutaj za pierwszym i za pierwszym. Te cieniuteńkie usuwam całkiem. I tutaj całkiem tą usunę. O, cyk. I tą za pierwszym. To jest kikut z zeszłego roku, uschnięty, można przyciąć. I tą tutaj wytnę całkiem. O. I można powiedzieć, że prawie skończone, ale teraz warto się odsunąć od hortensji i zobaczyć, gdzie tych pędów jest za dużo, bo tak z bliska to nie zawsze wszystko dobrze widać. Jak widzicie, po prawej stronie mamy za dużo, nie jest symetrycznie, więc ten tutaj pęd precz i ten za pierwszym oczkiem. I tutaj góra jest elegancko, tylko z tej strony tutaj jeszcze walniemy ją za pierwszym oczkiem. I tutaj jeszcze po lewej stronie na dole widziałam, że było tutaj niesymetrycznie, więc przytnę tego całkiem tutaj. Tego malutkiego i tego tutaj za pierwszym oczkiem, tego też damy za pierwszym. O, i chyba, no jak tak patrzę, odsuwając się sama, to widzę, że jest już elegancko. Jeszcze można by było środek troszeczkę bardziej przerzedzić, ale skoro te tutaj będą kwitły niżej, a te będą dużo wyżej, to wydaje mi się, że już jest elegancko dobrze. Nie, tego tutaj kusi mnie, ale tego muszę skrócić niżej. Tego też. O, tak. Tego też dam niżej. Można tak ciąć bez końca. <laughs> No, ale te najważniejsze, że te tutaj, o które mi chodziło, które są na samym środku, które mają właśnie podnieść tą hortensję, są w takie fajne, sztywne, wydadzą naprawdę ładne, grube pędy. I już. Dobra, to co? Przechodzimy do następnej. <laughs> Macie jeszcze siłę oglądać? Zobaczcie, to jest hortensja bukietowa Polar Bear, ale nieważna odmiana. Jest bukietowa, jest do cięcia. Hortensje te Polar Bear, one mają raczej taki pokrój, że tak troszeczkę się chcą pokładać. Dlatego bardzo ważne jest w pierwszych latach, żeby te pędy główne wyprowadzić nieco bardziej pionowo, że jak one później będą się chciały trochę kłaść, to nie będą aż tak bardzo się kładły. Tą hortensję tutaj mamy na samym wejściu, musi ładnie wyglądać z zewnątrz, jak i od wewnątrz, no i z tej strony, więc musi być przycięta tak, żeby z każdej strony była ładnie symetryczna i żeby ładnie wyglądała.
Najtrudniej zacząć, najlepiej to dla mnie chwilowo będzie, żeby obciąć sobie te wszystkie kwiatostany, żeby tutaj na kamerze, jak nagrywam, ładnie wszystko było widać. Zresztą ja lubię sobie poprzycinać kwiatostany, bo łatwiej się później te wszystkie pędy wyciąga, jak się przycina. O. Dobra, lecimy, co? <laughs> Dobra, tu widzicie jest wejście, więc ta hortensja nie może za bardzo wychodzić. A zresztą hortensje bardzo lubię ciąć za pierwszym oczkiem, żeby one wydawały właśnie takie grube, fajne, solidne pędy. I tutaj tniemy za pierwszym oczkiem praktycznie większość. Ja sobie się odsunę za chwileczkę i zobaczę, które tak bardziej leżą. Tutaj widzieliście, że przycięłam ten pęd, który idzie tak ładnie pionowo. Tego tutaj przytnę za pierwszym oczkiem, tego ze środka wytnę już całkiem. Za pierwszym oczkiem, tego cieniutkiego całkiem. Fajnie zostawiać właśnie na takiej hortensji te pędy, które idą tak bardziej pionowo. Szczególnie na tych hortensjach, które gdzieś tam mają jednak tą tendencję taką do pokładania się. Najpierw sobie poprzycinam, a później jak odsunę się, to będę sobie patrzyła, gdzie jest za dużo, gdzie jest niesymetrycznie i tak dalej. Tutaj fajnie będzie widać, że jest oczko uśpione w górę skierowane, więc wyda ten pęd tak bardziej pionowo. Takie cieniuteńkie to od razu usuwam całe. Tutaj mamy bałagan. Od te, co idą na dół, to już całkiem usuwam. Te cieniuteńkie też usuwam całkiem. Ten tutaj by się prosiło, żeby dać go wyżej, żeby ją trochę unieść. Te cieniutkie i pomieszane, poplątane w drugą stronę to już też usunę. I idę bardziej do przodu teraz. Muszę uważać na te krokusy, co wychodzą. Wiosna w końcu kolorowo się zrobi na rabatach. Tutaj ze środka jest za dużo. One już tutaj się całe plątają. Tego też wytnę. O. Tego tu dam za pierwszym oczkiem. Tego tutaj pięknego, grubego. Tutaj. Tego tu. Ta zostaje. Tam cienką taką całkiem. Tu za pierwszym, tą tutaj, która się położyła. Zobaczcie, tutaj mamy taką sytuację, że tutaj te pędy tak mocno się pokładają. Także ten tutaj usunę, tego cieniutkiego usunę. Tutaj mam fajny pęd, który będzie szedł w górę i tutaj ten usunę. Tego tutaj dam za pierwszym oczkiem, on też tutaj wypuści ładny pęd. Tego tutaj przytnę za pierwszym oczkiem.
Tego grubego, fajnego też tutaj. Tu jak widzicie idzie taki pęd, który będzie się obcierał razem z tym. Więc muszę go też stąd wyciąć. Te kładące się precz, te cieniutkie też. Tu za pierwszym oczkiem, za pierwszym. I tutaj mamy taką sytuację, że lecimy na mniej więcej równej wysokości. Tego tutaj, co się krzyżuje ze środka też. Tutaj mamy pyk całkowicie, bo takie cieniutkie to nie ma co tego trzymać. O, tutaj za tak, tak. Tego tu damy, niech sobie wyjdzie obok. Całkiem. I tutaj mamy następne. Tego damy tu, tego całkiem wytnę. Tego cieniutkiego też całkiem. Tego dam za pierwszym oczkiem. Tego za pierwszym. Pierwszym. I tutaj za pierwszym. I teraz patrzę sobie, jak już mam wszystkie przycięte, czego jest za dużo. I ewidentnie widać, że ten jest tutaj zbędny, bo on tutaj idzie do środka i nam przeszkadza. Ten tutaj też konkuruje, wybieram tego silniejszego, zostawię. Ten tutaj też się miesza, więc go wytnę, ale jak widzicie, tylko tego mam, więc tutaj go utnę całkiem przy podstawie. O, te cieniutkie tutaj wiadomo. I patrzymy sobie tutaj na tą całą sytuację. Tutaj tego ze środka precz. Wiecie, trudność polega na tym, że ta hortensja musi z czterech stron wyglądać dobrze. Tutaj też tego. Czy z twojej strony jest symetrycznie?
Myślę, że tak.
Dobra. Z tej na pewno, z tamtej też. To co? Przycięta. O, i zobaczcie, jak wygląda przycięta hortensja, która przed chwileczką wyglądała tak. I tak samo tutaj, słuchajcie, co do nawożenia. Tu nie ma żadnej włókniny, więc można odsunąć sobie ze spokojem tą ściółkę, wymieszać jakieś nawozy granulowane z ziemią albo użyć od samego początku nawozów do hortensji, które są do rozpuszczenia. No i wtedy zasilać tak, żeby tak jak było cała bryła kwiatowa dookoła, to żeby właśnie tutaj wszędzie dookoła ładnie popodlewać.